Lecimy z kolejnym meczem w CS-a na Wingmanie. Nasze rangi to aktualnie są legendarne orły, ponieważ wbiliśmy rangi, grając ostatni mecz na Inferno, gdzie pogadaliśmy troszkę o Jemie i gramy mecz za meczem. Jak tak dobrze poszło, to czas teraz zagrać na Overpassie, na którym bardzo dawno nie grałem i jest to mapa, która wypadła z Active Duty, nie?
Tak jest.
<clears throat> Aktualnie mamy Traina.
Wiesz co, to jest taka nostalgiczna, ja bym pograł tego Overpassa, bo ten nowy train, ja też lubię, no i bym pograł, bo ten nowy train.
A ja lubię Overpassa nawet lubię, no. Mi na Trainie FPS-y lecą.
Tak, dużo osób miało z tym problem, jeszcze jeden jest w Monsterze.
<clears throat> Ja też. Wiesz, ja mam problem nawet na daście już. Ole mi dał, ty! <clears throat> Dobra. Ja tak, wiesz, wyskoczyłem na niego, że sobie tak luźno postrzelać i nagle on mi rozdał, nie?
All hands on deck! We're sailing to Pirate Swap! Move your wings! Fill this ship to the top! Bring only the best skins! This is going to be a legendary shipment! We need skins only! Trade your CS2 loot and create your perfect loadout on Pirate Swap, the best CS2 skin exchange! Use the promo code on screen to get some free treasure!
Bo się na mnie sfokusował.
Dało. Ale też wracając, Sylo, wiesz co do Traina?
<clears throat> No.
Ostatnio widziałem na Twitterze statystyki, to właśnie Train bez zdziwienia jest najmniej graną mapą obecnie.
Wydaje mi się, że drużyny nie są przygotowane na Traina jeszcze, to jest jedna rzecz. Druga rzecz jest taka, że no, problemy z FPS-ami. No, problemy z FPS-ami.
To prawda, no. O kurczę, jaki smoke.
U mnie coś?
Monster wjechał jeden. Dwóch monster chyba nawet, wiesz?
Okej. Ten plecy zrobię zaraz.
Mogli cofnąć do ciebie, ale chyba... Jest monster dwóch.
Nie, skaczą tam. Dobra, jadę na pełnej. Paka leży.
I mamy.
<clears throat> Brawo. Jedziemy z nimi do spodu. Do spodu! No wiesz, no, jak są problemy z FPS-ami, to się nieprzyjemnie gra na mapie. Bo to już jest różnica komputerów wtedy, nie?
Tak. Wiesz co, jeszcze kolejną taką zastanawiającą rzeczą jest, że jak wróci Cache, to która mapa wypadnie z tego aktywnego pula, żeby mógł wejść Cache, bo mi się wydaje, że Cache wróci, nie?
<clears throat> Inferno.
Też właśnie sporo osób mówiło, że Inferno, ale no nie wiem.
Inferno jest mało graną mapą i nie jest to fajna mapa, a nie jest to przyjemna mapa. Dużo ludzi na Inferno narzeka, więc wydaje mi się, że jest najbliżej do wylotu.
Bo Cache też jest przyjemną mapą, nie?
O, ale tutaj dostał na to shorcie. <clears throat> Brawo, brawo, jak ty rozdajesz tutaj dzisiaj.
<laughs> Że Cache jest taką przyjemną mapą do zagrania.
Rzekasz co?
Tylko właśnie nie wiem o...
No jest, no jest. A ten cash jest coraz bliżej, bo on jest niby ready już.
Tak, ale nie wiem, o co chodzi, że ten FM Pwn już tyle lat robi tego Cache'a, kurczę, bo to nie jest chyba aż takie trudne.
Znaczy, oni tego gdzieś puścić nie chcieli też kiedyś, nie? Bo no tam są sowieckie znaki na tej mapie i ogólnie jakieś takie nawiązania.
No. Bo strasznie dużo czekamy na tego Cache'a, nie? Długo.
Bo Valve nie daje mu, wiesz, światła zielonego. O, dobra.
Jest dwóch tam.
I jeszcze jeden.
Nie no!
Przez co ja daję?
Jeszcze kod z GTA ma wpisany, no.
No. <laughs> 6000 godzin, 100 godzin.
<clears throat> Ale rozdaje ten gość mi header, rozdaje, no.
Dał ładnie, no.
Też któryś raz z rzędu dostałem na łeb.
Wiesz co, musimy chyba zagrać bardziej safe, bo tu CT na farmę rund.
Tak, bo my tam dojeżdżamy, a to źle się kończy później.
Tak, a to oni muszą wierzyć, no.
No, to prawda. <clears throat>
Tak wygląda sytuacja.
Cash, no. Cash był fajny, później go zepsuli.
Bo na przykład właśnie porównując do tego czasu, to Cherry strasznie szybko robi mapy.
Wyciągam.
Super.
Dobra.
I Monster jest Hesojam. Super, Sylo.
O, teraz ja byłem lepszy! No ale ten, ale Cash, żeby wrócił do tej starej formy. Bo jak zrobili te okienka na midzie, te busy takie, przestałem, co?
Tak, no. Rzucisz meczkę? Rzucisz meczkę jeszcze? Dzięki wielkie.
Masz. To odechciało mi się grać na tym cashu przez to, co się wydarzyło.
Straszna różnica jest, no. Ale jednak cash to cash, nie?
Był fajną mapą, był fajną mapą.
Co by nie było.
I ma potencjał ta mapa.
Zdecydowanie, no. Super, Sylo, idę do ciebie.
O, Palaka dojeżdżał gość. Dobra.
Co? Coś innego wykminić. Uwaga, drzwi. Nie, jest przy Monsterze, okej, spalił się.
Jest, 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 stój tam, stój tam, stój tam.
Dobra.
Hesoyam już nie ma, więc damy radę. <clears throat>
Tak jest, może on czekać w Monsterze, bo ja tu smoka dałem, schodzi smoke.
Ale pilnujmy sobie swojej pozycji. Spokojnie, ja sobie tutaj postoję.
I jest, mamy.
Brawo, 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 brawo. Ej, oni dobrze strzelają, ale jakby nie mogą się przełamać przez nas.
Ciężko Potero jest, nie? Musimy jeszcze dwie rundy, Sylo, żebyś Potero...
Tak, żeby pistolety wygrać i mieć z bani mecz.
I koniec, tak jest, nie?
Więc tutaj musimy, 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 musimy. No, start mieli dobry. Chłopaki, start mieli bardzo dobry. Ale co tu się teraz dzieje, to...
No ale...
O, panie!
Strasznie ciężko mają nas, no. Bardzo dobrze, nie dajemy im oddychać, że tak powiem, Sylo.
Aaa!
Wyjechało dwóch?
Dwóch, jeden obity bardzo, dwóch obitych, są tam na blisko.
Okej, dobra.
Ale się wystraszyłem komputerowo tak.
Dobra, postaram się ugryźć, zobaczymy, co z tego będzie. Ale chyba dwóch podchodzi.
<clears throat> Dwóch, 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 dwóch. Słychać ich głośno. Obici są. Oj, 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 au, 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 au.
O kurczę, jakie tarapaty. Dobra, poczekamy chwilę. Okej.
Ale zeszło.
Zeszło, zeszło, ale żyjemy. Jeszcze jest szansa. 1 HP ciągle żyje, wystarczy pesteczka w główkę.
Ajajajajajajaj.
Która nie siadła, 53 w dwóch, ale dostaję mu głowę Sylo, a on dostaje 53.
<clears throat> A dobra, no tylko 8 mieli.
Nie wiem, o co chodzi.
No bo to poszło przez beczkę. Wiesz, że beczunia.
Okej.
<laughs> Dobra,
Powinienem tu grać, ale full auto było ostre.
no nie no, nic się nie stało, no wiesz.
Wiesz co, to jedźmy teraz shorta, bo nie, graliśmy osobno, ja spalę monster i pojadę za tobą tego shorta.
Tak. Też nie trafiliśmy z tego, co widzę na... Wiesz, ogórków.
Ty, gasił smoka. Mogę wierzyć monstera.
Nie widzę, widzę, na daleko jest tam.
Ej, dobra.
<clears throat> Dobra. Trzeba uważać, to nie są ogórki.
Nie są, nie są, trzymają pozycję.
Tak, trzeba uważać. Zostaw to!
Super.
Gdzie mi tutaj wychylasz? O ty!
Jest monsterze na daleko do lewej.
Do lewej. Dobra. Ale go smoku tutaj wyczułem, że on tam sobie idzie tak.
6 rund. Bardzo dobrze, Sylo, bardzo dobrze.
Dobra, 6-2. No katar mam, ale smród jego wyczułem. Dobra, jedziemy dalej. Kolejna rundziała za nami.
Dobra, Sylo.
<clears throat> Przed nami.
Słuchaj, bierzesz tak, kupujesz Kevlar.
No i Glocka jadę z nimi.
Ty lubisz strzelać z taka, czy nie lubisz?
Nie, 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 co ty.
Już, dobra.
Pamiętasz, jak się kiedyś grało w CS-a i się teka bindowało na scrolla strzał?
Tak, tak.
<clears throat> I full auto się z niego waliło?
Wiesz co, kupiłem dwa flesze, jedź Sylo Monsterem, ja dwa razy fleszuję. No i będą mieli biało chłopaczki. I runda jest nasza.
No dobra. Pyk. O, na beczkach.
O! Drugi będzie dojeżdżał.
Oj, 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 kłopoty. Nie, dał. To było wyjście i pyk, nie?
Zimna ręka, zimna ręka, no.
No i dobra, teraz my mamy kłopoty.
To wiesz co? Zagrajmy eko, zagrajmy eko, żeby nie było tak.
Eko.
No, jakieś digielki, spróbujmy ich wyłapać, czy tam pistolet jaki lubisz.
Tak, eko. No, CP 250 wezmę.
I zagrajmy na spokojnie, bo oni lubią grać agresywnie, mogą nas zaraz dojeżdżać, chociaż mi się wydaje, że będzie stał na tych beczkach, później spróbuję je spalić i wjedziemy jakoś.
No to by czuł ładnie zagrał. Może grać już moją taktykę też.
Tak jest. Albo wiesz co, chodź spróbujemy boosta zrobić, Sylo. Może nie będą się spodziewać.
Nie, gdzie ja takie rzeczy?
Nie?
Nie, ja nie umiem.
Ale to dobra, dobra.
Nie, bo idiotę z ciebie zrobię, ty.
A, tam gadasz. O, jest przy monsterze jeden. I drugi na lewo blisko.
Ale dostał łeb! Monster!
Jest za tym.
Do lewej, do lewej, do lewej, do lewej! <clears throat> Jak on tak szybko przebiegł?
Nie wiem, ale mocno do tej pompy. Nie jest źle, Sylo. Mają pompę, a my mamy fulla teraz.
Ta, dostali na kask. <clears throat> Dobra, teraz jedziemy z nimi.
Tak jest.
Ej, ale tak samo na Inferno grali z tymi pompami, nie? Te pompy jest jakaś meta chyba tutaj.
Właśnie, no. No dobra, czyli wiemy, że jeden będzie blisko musiał grać, Sylo.
Bo to samo się wydarzyło na tym.
Jeden będzie blisko. Chyba że przekupią, to wtedy będą crazy.
Ta, Crazy jest taki jeden.
Jest. Jeden short, jeden monster.
<clears throat> Do prawej. Do prawej trzeba go trzymać.
I do lewej za tobą, uważaj.
Nie, no jaki wylew zrobiłem taki ręką. Do prawej. O Jezu!
Ej, jak to bije ta pompa?
Z kewem cię rozwalił?
Tak, tak, no. Hita dostałem za 100.
Ale trafił.
Tak nie może być, Sylo.
No dobra. <clears throat> Próbujemy, próbujemy. Jak źle trafi z tej pompy?
Jedziemy monsterem. Tak.
Ta i tyle fabryka da, bez zatrzymania.
Rzucam smoka, fleszuję ci raz i jedziemy w nich.
Dobra. No jednak ta mapa jest mocno CT i to widać.
Strasznie, no. Ale to nic. I tak wygramy to, Sylo. O, trochę za daleko ten smoke, ale to nic.
Dobra. Dalej pompa na blisko do lewej, kurczę no! Dał mi, dał mi, dał mi. A miałem okazję, gdy się patrzył prosto w lewo cały czas, to bym go wyciągnął. Możemy to samo zagrać.
To dawaj, no. To weźmy tak, smoka, flesze.
To samo zagrajmy, zobaczymy, jak to się ułoży.
Tak jest. 6-6. Nie no, nie możemy im dać, Sylo, nie możemy.
<clears throat> Nie, tutaj uciekło, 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 ale no trudna mapa to jest, nie ma co.
Na beczka cały czas stoi.
I dwóch tam zrobiłem, 16 i 50, no.
Dobra, Sylo, teraz musimy zrobić boosta, bo on cały czas tam stoi. Idziemy robić boosta, Sylo.
Ja nie umiem zagrać w usta.
Ja ci pokażę, gdzie mam stanąć, Sylo.
<clears throat> No dobra.
Ja się zajmę robotą. Rzucę smoka, żeby się nie spodziewali.
No dobra.
I po cichutku pójdziemy na shorta.
No dobra.
Spokojnie, Sylo, mamy to.
Nie, no to wiesz, u nich to HSM tylko gra, gość gra na kodach, no.
Tak, no.
To jest CJ.
Dobra, chodźmy tu. Możemy po cichu. I teraz tak, musimy tu na barierkach.
Nie pamiętam, na co to kod był.
Sojam to chyba, żeby policja nie goniła, ale nie, to Ezak mi było. To Sojam chyba na pieniądze było. I teraz tak, podejdź tu do końca, do barierki. Prawie. Dobra, stój, stój. Git. Ja ci wskoczę i ty wstań, okej?
No. Już?
Okej, ty wstań. Ty musisz, dobra, stój. Weź się przesuń trochę do prawej. Tak jakby do przodu, do przodu, tutaj, w tą stronę. Ty chyba zmienili, że...
No, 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 no.
Albo dobra, to jednak w tą stronę, tutaj do barierki. O, w tą, na barierkę, w drugą <laughs> stronę. O, dobra, dobra, jeszcze trochę.
Dobra.
Jeszcze troszeczkę. Jeszcze troszeczkę. Dobra, git, stój.
Widać tam coś? No i elegancko!
Widać, leży.
HSM leży, ten drugi to dęciak.
Został Nobek.
Oj, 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 nie taki nobek, bo mnie rozwalił, w rzece siedzi po prawej. Ja się podjarałem za bardzo, że to już wiesz, to po rundzie.
Mamy go.
<clears throat> Przez to nie wyszło, ale dobra. Ale tego się nie spodziewali, że tam pójdzie hedzik.
Tak jest, Sylo, i teraz patrz, ja ci daję kałacha, nie?
Daj broń. No.
I słuchaj tego, ja rzucam tam smoka, ale tym razem nie będziemy robić boosta, będą się spodziewać.
<clears throat> Tak, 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 no.
Poczekamy, aż zejdzie smoke i wjedziemy przez smoke.
<clears throat> No dobra.
Albo po smoku, ja zafleszuję.
No dobra, no dobra, to zaskoczymy ich.
To tak, poczekajmy przed monsterem, ja to smokuję.
Ja zaflesza rzucę takiego, że niby szybko wjazd.
Okej, dobra.
Oj. <laughs>
Tylko uważaj, żeby ci z shorta nie wyjechał.
Ja patrzę.
Dobra. Siedzą, siedzą. Pewnie już nie jest na beczkach.
Jest na szorcie, na blisko.
Znajduję tam jakoś górą.
Wycofał się do lewej albo do BS-a.
Zjadł BS-a, tak. Palił się, fleszuje.
Pali się. Do lewej jest jeden.
Ty, Sylo, możesz mi dać tu busta na skrzynkę, wiesz? Jestem na daleko. I na heavenie jest AWP, tylko jeden w besie.
Drugi do lewej.
Masz smoka czy nie masz?
Mam.
To daj tutaj na blisko. Dobra, git. On jest na heavenie AWP.
Ale mi dał. Leży.
I super, heaven na WP last. Leży.
Brawo!
Jeszcze jedna, Sylwek, jeszcze jedna.
<clears throat> Ale w szoku byli teraz dalej, ty. Dobra, remisową już mamy.
I o to chodzi.
Ej, oni sobie myślą, ale ich klepiemy, ale ich klepiemy, a to nagle taktyki jakieś, wiesz,
Tak jest, trzeba, trzeba.
z kapelusza wyciągnięte. No ty, Flumek, nie jesteś taki głupi, ty. Oni teraz mogą nie mieć pitos, pitos.
Coś tam jeszcze pamiętam. Mogą, mogą, no i pewnie będą pompy na blisko, ale to nic.
<clears throat> Ja z tej pompy postrzelam. Ja sobie tak randomowo Jest!
Okej. Do lewej?
Ta. Do prawej, do prawej, do prawej, do prawej, ale tutaj z lewej.
Czy do prawej? Do prawej, okej. Chyba zwiał już.
Oni pompę chyba mają teraz na blisko.
Wiesz co, mi się wydaje, że będziemy musieli wyjść tym monsterem jednak. Ja zafleszuję raz jakoś tak do... O, jest prawo, prawo, pali się.
Oj.
Jest prawo i po lewej. Dobra, czekaj, stój tak, trzymaj go po prawej, ja wejdę shortem. A, okej, smoke. O, przepraszam cię.
Ej!
Jest jeden przy shorcie, jeden w monsterze.
Dobra, próbuj tam. Brawo.
Jeszcze jeden przy monsterze.
Idę, idę, idę.
Ale mi dał Hesoją. A!
Nie, myszka mi się zablokowała obiektyw. Czaisz to na biurko, nie mogę jej w prawo przekręcić. No, nieszczęście, nieszczęście już teraz. No uderzyłem jeszcze, słychać, chyba było takie tupnięcie, jak mi się myszka przywiesiła.
Tak. Ale to nic, Sylos. Remis wciąż lepszy niż przegrana, tak?
<clears throat> Tak. No to tak to ludzie jest czasami, jak się nagrywa.
Dokładnie.
Widzicie, obiektyw leży sobie na biurku i no i uderzasz w ten obiektyw i rundy nie wygrywasz. Ale mam nadzieję, że wam się materiał podobał. Jeżeli tak, to dajcie łapę w górę.